Tam są drzwi. Eee, o, jeszcze skrzynka jeszcze? Magicznie ukryta z drugiej strony. A, dobra, do naprawy dostałem. Przy pierwszym, nie, pierwszy boss już był, przepraszam bardzo. Metal Geara też można uznać jako pierwszego bossa. Przy następnym bossie na pewno stracę trochę apteczek.
We intercepted call for backup during your last fight. The caller's position is on your Soliton radar. You can engage if you wish. It is your choice.
Możemy się teraz właśnie cofnąć. To są dodatkowe walki, za które dostajemy, e, nie wiem, punkty, które można później wydać na upgrade'y. Możemy sobie powalczyć, czemu by nie. Tutaj takie koloseum mini jest.
Up above you!
Śmigłowce tu będą? No nie, serio? Dobra, zestuniłem go. Zes- Zestunowany śmigłowiec, to jest dopiero dobra rzecz. Mm-hmm. Jeszcze jeden? Nie. Myślałem, że jeden już zginął. Nie da rady jeszcze. O, teraz się da radę. Zandatsu! dwieście części liczymy! Musi być dwieście części. dwieście dwa. Chyba naprawdę helikoptery da się na maksimum dwieście dwa podzielić. Części pierwsze. Raiden Mechanik. Mam cię. No w miarę ładnie mi poszło. Teraz mniej trochę było, sto czterdzieści pięć. I koniec już, no, powinna być nota. A? No, dobrze, tak myślałem. Dostałem leciutko od z pocisków ze śmigłowca, ale nie oberwałem aż tak bardzo od rakiet. No, czyli ocena była uczciwa w miarę. No i nie zabiłem ich to jakoś szybko, bo za, za szybkość też jest nota dodawana. Im szybciej się zabije danego przeciwnika, tym lepsza nota. Hmm, chyba już będę blisko bossa.
Raiden, the cliff is just ahead at the end of the old city. Beyond that is the refinery's backyard.
So what? It's a sheer drop? The refinery's not connected to the city at all?
No, it was only built two years ago. There should be a narrow path around there that leads to the plant. It is protected by a fence, but probably you can cut your way through.
Probably.
Don't get cocky. Most likely it is Desperado running security down there.
Nie, no bo przez siatkę się nie, prze, tego nie przetnę. Jaka to musi być, musi być siatka, żebym ja nie mógł się tak dostać. Takim magicznym mieczem.
A podobno gdzieś o tym czytałem, że istnieje taka możliwość, że e, przyspieszenia, e, znaczy ulepszenia broni jakiejś danej za pomocą przepływu prądu. Tylko to jest na razie bardzo futurystyczna rzecz. Cholera jasna, ja nawet słyszałem o tym, że taka technologia Jedi jest, jest całkiem możliwa w przyszłości. Tylko po prostu nie ma, nie ma na razie takiej możliwości, żeby ten generator e, jakiś duży, który generowałby chyba plazmę czy coś w tym stylu, umieścić w, w tak małej rączce, jaka była w mieczach Jedi. Że na razie to jest niemożliwe. On musiał być trochę większy. Ale może kiedyś. Kurczę, nie przepnę go. Hm. Ro, ro, roborączko, przestań. O, jedna się chciała na mnie rzucić. Skubana, zboczona roborączka. To był przeciwnik z czwórki, tylko nie pamiętam jego nazwy. Dwarf Gecko? Chyba tak. To jakaś skrzynka jest. <laughs> Powoli, powoli podszedł na górę. Jakie oznaczenie? Tu iść do góry. O. A po co mi Blade Mode, skoro mogę normalnie się przedostać?
Dolzaev and his team must be in here. Find him.
Tak, fajnie stoję na barierce. Aaaa! O. Jakżebym ominął kamerkę? No, to jest jedyny sposób na ochronę. <laughs> Rozwalić w diabłu wszystkie kamery. Nikt mnie nie zobaczy wtedy. Skoro nikt nie może mnie zobaczyć, to znaczy, że alarmu nie będzie. Tu gdzieś była skrzynka. A, tutaj jest.
Raiden, wait. There are active I R sensors in the area.
Dobrze, że zdążyłeś mnie poinformować.
Part of factory security, no doubt, but the enemy may be using it.
Ciekawe, czy da się to ominąć w ten sposób, w którym ja myślę. Oh shit. Wow! Czy to też jakieś lasery są? Czy nie? Nie, to było dziwne, żeby te lasery były tak umiejscowione. Dobra.
Raiden, your infrared camera is integrated with enhanced mode.
Haha! Widzicie? Da się. O! Dobry jestem. <laughs> Ślizgiem. Dało to się na inny sposób, na przykład rzucić granaty fosforowe, żeby za pomocą chmury. O, że jakie, jakie szuje! Nie daj mi nać... Orzesz, orzesz ty!
Nawet mi szans nie dali. Ci dam. Zaraz włączyli zabezpieczenia, jak przeszedłem. Przy, dosłownie w momencie, jak przechodziłem przez drzwi. A, widziałeś blokowanie się dla słabych. Widziałeś, jak skończyłeś? Ej, zauważyłem. Już nie. Hmm. O! Ile, ile wiązek laserowych. Tyle pułapek. Na biednego jednego Raidena. Jeszcze wyżej? Dobra, mam. Mhm. O, rakieta samonaprowadzająca. Dzięki. To jest jakaś skrzynka. A tutaj co my mamy? O, na górze jest, jest też coś. Jump grenade. U. Kamerka. Gdzieś tu przeciwnicy też byli. O, są zaraz za rogiem. A skrzynka? Tam gdzieś była na górze. Siemasz, ziomuś. Żegnam, ziomuś. <clears throat> Yeah. Nie zrobisz mi nic, jestem ninją. Potrafię odbijać pociski mieczem. Tak jestem dobry. O, o, rakietą mnie wysadził. Oszust! Nie przynosi się na wojnę na miecze rakiety. Nie wolno oszukiwać. Tak kończą oszukisty. Ojej. Ups. O, że co ja trafiłem. <laughs> O, na dole są ziomki. Kur... Aha, dobre, dobre, dostał od swojego. Ha, ha, ha. O, żeż ty. Żebym trafił w ładne miejsce. Chyba dwa mam. Jest. Raz i dwa.
Ale go rzuciłem. Wow, jak Jedi. Jedi. Nie zestunił mnie. Hej, mamo, tato, zestunili mnie. Jest. Łeb mu odrąbałem. Ugh. Poszło. U. Nie wiem, jak to zrobiłem. A, mogę przez to przeskakiwać? Wow, Raiden. Jak to wykryjesz, to nawet nie trzeba się trudzić, tylko po prostu automatycznie przeskakuję przez to. Spoko, ja się tak trudziłem. Dobra, idziemy naokoło tego drania. Wiem, mogłem mniej oberwać. Gdybym nie miał te, tego przeszpiega tam na górze. O, już jestem na górze. Ja muszę iść gdzie? Na górę? A ja oszukam grę i pójdę na dół. I co ty na to gro powiesz? O, i misja była. I koniec drogi. To trzeba iść w stronę misji. I chyba w stronę bossa, jeżeli mnie pamięć nie myli. O, duży otwarty teren to jak nic jest boss. <laughs> Coś, kto dużo gra w gry wideo, umie poznać miejsce, gdzie będzie się walczyć z bossem.
I was wondering when you'd come, Jack the Ripper.
No one calls me that anymore. Dolzaev, where is he?
Nie ma go, wyeliminowaliśmy go. Poszedł sobie.
I can show you a better time than that crusty old bear.
Orzesz, ty zaproszenie na małą randkę?
You're in charge here?
I am Mistral,
Dobra, mamy...
the cold wind of France. And you, your reputation precedes you.
Mamy pierwszego członka... E, członka... <laughs> Jezu.
Liberian, but white as snow. A natural-born killer, even as a child.
O Boże, jedyne te skojarzenia.
That was a long time ago.
Pierwsze, pierwszą osobę z Desperado, Mistral.
I was born in Algeria myself, you know. I'm only half French.
And?
Je, on pochodzi z Francji i ma ksywę chyba łącz, y, od, y, znaczy ksywkę ma od nazwy wiatru, który
We had our own civil war in the nineties. So you see, cut from the same cloth, you and I.
You don't know me.
wieje we Francji.
I lost my whole family, everything. But I butchered those fuckers. My family's killers.
No i nie warto z nią pogrywać.
That's when I realized I am a killer too.
Teraz my się z nią pobawimy trochę.
And a good one at that. I slaughtered dozens in Iraq, in Afghanistan. I'd found my calling.
A jakie szpile ma objazdowe.
Proud of that, are you?
What happened, happened. To be honest, I found it quite dull.
No nie, i jeszcze chce się rozebrać przede mną? O, żeż ty.
My enemies fell like domino, one after another. Not once did I feel threatened.
No i jest jej garbek. To tak naprawdę jest jej broń.
I was adrift, without challenge, without purpose. At times, I even envied my prey. At least they had a cause to die for. And then, I met him.
Who?
And I knew what I had been missing. His ideals gave my life meaning. Ideals, Jack.
Czy to nie jest trochę za bardzo zboczone?
What are yours?
I protect the weak.
<laughs>
Robocik ją tam głaska?
Still? So naive.
And if I must kill to protect them, then so be it.
Hmm. It seems we have less in common than I thought.
Ej, ten robocik miał uczucia, czemu go zabijałaś?
I'll take that as a compliment.
If you would kill for your ideals, then surely you are ready to die for them.
No, będzie umiała sobie taką broń sklepić z rączek. W ogóle ona korzysta z rączek, że jako dodatkowej broni. O, właśnie, doczepia sobie tutaj. O mój Boże, to źle wygląda, naprawdę, uwierzcie mi, to bardzo źle wygląda. Szczególnie jej, jej jest, yy, mina. Nie odgłosy. Ach, pora na walkę! Zabaw mnie, kobieto.
Come, Monga.
Trzeba, trzeba przyznać rację Platinum, że tutaj ładne projekty przeciwników zrobili. O, o. Nie ma. <laughs> Już? Dobra, rozcio- rozciąłem tego diabelnego, tę diabelną gidę. Się potnę jak... Jak francuskie ślimaczki albo ropuszki. Co ty? A, rzucasz we mnie jakimiś rakietkami. Spoko. Pewno da się to odbić, ale nie jestem takim prosem, bez przesady. Nie trafiła mnie. Myślałem, że mnie trafiła. Ej, ej. Zandatsu. Ej, macha. O, żeż ty! Wow! A nic nie oberwałem mimo wszystko. Dziwne.
Playtime is over.
Jasne, że koniec zabawy. Czas na ostrą zabawę. Chodź tu do mnie. Ej, no jakim cudem mnie trafiłeś? Ej, ej, ty, ty, ty w górę wyleciałeś?
Skubana. Oła, oła. Za dużo się dzieje, za dużo się dzieje. Idziemy, dobra. Chyba to będzie czas na finałową, finałowe starcie. Część trzecią bossa.
This ends now!
O, jak się włosy ładnie rozpuściły. No teraz to nawet, teraz to nawet jakoś wyglądasz konkretnie. Jest, odciąłem cię. Ej, jak ty to zrobiłeś? Co za magiczne triki? Ona się chyba regeneruje w ten sposób. O kurczę, jeszcze beczkę wysadziłem dookoła siebie. Co ty robisz?
Ready to
Jest... A, no dzidę sobie odnowiłeś, dobra. O, już po twojej dzidzie. Kurczę, no nie wiem, co się dzieje.
just for you. Can you handle this?
Kurczę, też soundtrack jest świetny w, w, w tej, z tym bossem. Zawsze jakoś kró krócej go słuchałem, nie, nie przywiązywałem do, do niego zbyt dużej uwagi.
You will fall.
Jak mnie dziwnie zatrzymali na tej beczce. Oj, kobitko.
Don't fuck with me, boy.
Uuu, to jest... To jest zły pomysł, moja droga, stać przy, tym, przy takim pojemniku. Żydki azot. <laughs> I czas na zandatsu! Ciak, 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 ciak. Mm, mm. sześćdziesiąt dwa kawałki, Mistral. Wybacz. Aż żal cię ciachać, naprawdę. Sprawiłaś mi taką przyjemność. No i B było z walki.
Mistral, report! Your vitals are dropping.
I lost. So this is how they felt.
What?
Dying. For a cause.
Wait. No. Hold on.
I am sorry. He was too much.
I do not need apology. I need you alive.
But I know
Oni byli jakąś parą? W tym momencie, jak ich widziałem, za bardzo nie wyglądają jak jakichś zakochanych.
will never.
What? What is this talk about?
Je t'aime. De tout mon corps.
Że tem to jest coś z miłością chyba, nie?
Je t'aime. Mistral, I... You never...
Tak? Dobrze mówię? Holender, jasne, ale załatwił jego ukochaną.
She's not talking to you, idiot.
You! You killed her! You vile nuts! Murderer!
That's rich coming from you. It's over, Dosayev. Surrender. Translation?
Ach ty tu poj, sukinsyn.
Why would I surrender? We are exactly where I want.
Shit.
O cholera.
Built with Russian money to make Russian money.
Tak, dopiero teraz sobie zdaję sprawę, że wielka rafineria może znaczyć wielki boom.
No plant for outcasts. It is their prison. But now, they will be
Ziomek chce odejść w wielkim stylu, widać. O, żeż ty wariacie jeden. O, skubany.
Damn. Crazy son of a bitch.
Raiden?
To się nazywa szaleniec, naprawdę.
Raiden!
Do entej potęgi.
Bastard blew himself up.
I see. Time to get you out of there. We're sending a helicopter. Secure an L Z.
Understood.
No i tyle z naszej misji. Dorwaliśmy tylko jednego członka Desperado. Eee, I co? No, nie udało nam się zapobiec eksplozji rafinerii. Okej, dobra, B. Nie było tak źle nawet. Takie noty mogą być. Eee, kurczę. Niby mogłoby mi lepiej jakoś iść, iść gdybym, gdybym miał lepszy skill <laughs> oczywiście, ale mimo wszystko jestem zadowolony z tego, co mi tu idzie. Eee, więc, no, więc misja zakończona, ja, zakończona jakby sukcesem, tak mi się wydaje. Wysadzenie rafinerii to raczej nie jest zbyt miła wiadomość, jeżeli chodzi o naszą organizację, która ma niby, jest y, armią do wynajęcia. No niby mieliśmy tutaj chyba co, wejść do środka i dowiedzieć się coś tam o tym przewrocie? Nie za bardzo słuchałem początku. Znaczy to angielskiego też jakby nie do końca teraz rozumiem, bo minęło dobrych kilka lat od kiedy uczyłem się go. Mimo że korzystam z niego do, dość często w miarę to. Nie, jak to było? Wej, wejść tam, dowiedzieć się coś o despe-, nie, no, o przewrocie. Mniej więcej coś było, że przewrót jest tutaj i wynajęli też Desperado do tego przewrotu. Ale moim głównym celem jest samo Desperado, jako zemsta za Maniego, za podkradnięcie kontraktu i za ucięcie Raidenowi rączki. Dobra, mniejsza z tym. Misja numer jeden jest, rozdział pierwszy, jest, yy, ukończyła się, zakończyła się jakimś sukcesem, można powiedzieć. I teraz czas na misję numer dwa. Zaczynamy.